Witam bardzo serdecznie w firmie Agromarket Jaryszki. Dziś mimo chłodnego dnia chciałem Państwu przybliżyć troszkę maszynę może mniej popularną, mniej docenianą, ale w gospodarstwach o profilu bardziej hodowlanym na pewno niezastąpioną. Mowa oczywiście o wozie asenizacyjnym, potocznie zwanym też beczkowozem. W ofercie firmy Agromarket znajdują się beczkowozy różnych producentów, między innymi też MEPROZET z Kościana, chyba największy w Polsce producent tego typu maszyn, a też jeden z największych producentów w Europie. Maszyna, przy której stoimy, może nie jest specjalnie okazała gabarytowo, może nie jest specjalnie nafaszerowana systemami jakimiś nowoczesnymi, aczkolwiek jest bardzo istotna i myślę bardzo ciekawa, ponieważ jest to 5000 maszyna wyprodukowana przez tę właśnie firmę. MEPROZET Kościan w swojej ofercie ma bardzo szeroką gamę produktów. Wozy o pojemności od 2300 litrów do nawet ogromnych maszyn o pojemności 30 tysięcy. Tak szeroka gama pozwala tutaj dobrać maszynę odpowiednio do każdego profilu gospodarstwa czy jakiejś firmy komunalnej. Wóz, przy którym stoimy, jest to wersja mini o pojemności 5000 litrów. Beczka oparta na konstrukcji samonośnej, czyli zbiornik stanowi tutaj układ konstrukcyjny całej maszyny. Jest to blacha walcowana, w pełni ocynkowana. W środku wzmocniona jeszcze dodatkowo pierścieniami, które ten zbiornik usztywniają i dają jakby całej konstrukcji wytrzymałość. Wersja mini wozu asenizacyjnego jest to, tak jak mówiłem, konstrukcja samonośna. Natomiast przy zbiornikach większych lub maszynach, gdzie mamy aplikatory doglebowe, może występować też opcja ramowa. Wtedy przez całą długość zbiornika idzie niezależna rama, która dodatkowo wzmacnia i wspiera maszynę w trudnych warunkach użytkowania. W środku beczki znajdują się tylko przegrody przelewowe, natomiast jeśli sobie klient życzy, może być zamontowane również mieszadło hydrauliczne, które cały czas podczas transportu będzie nam ten materiał gęstszy, bardziej rozdrabniało i mieszało. Jeśli klient na etapie zamówienia jeszcze nie wie do końca, czy będzie go używał, ale chce mieć taką alternatywę, można sobie zamówić samo przygotowanie, a w czasie późniejszym to właśnie mieszadło zamontować do beczki. Wersja mini tego wozu jest oparta o układ jezdny jednoosiowy na osi sztywnej, czy jest to połączone jakby bez żadnej amortyzacji Beczka razem z kołami. Natomiast w zależności od wyboru wersji wozu asenizacyjnego, w jego wielkości, może to być układ resorowany, układ tandem, czy w dużych pojemnościach nawet jest to układ tridem, czyli trzy osie wspierane na sześciu kołach jezdnych. W beczkach firmy MEPROZET na wyposażeniu standardowym znajduje się układ hamulcowy pneumatyczny, dwuobwodowy z regulatorem siły hamowania. Układ połączony jest przez zawór i zbiornik pneumatyczny do siłowników znajdujących się na osi. System ten jest najbardziej popularny w polskich gospodarstwach, natomiast na zachodzie jest też układ mieszany z układem hamulcowym hydraulicznym, więc jeśli taka opcja interesowałaby nabywcę, oczywiście można sobie to zamówić na etapie konfigurowania maszyny u dealera. W tej konkretnej beczce mamy układ zawieszenia na dyszlu sztywnym dolnym. Końcówka zaczepowa jest końcówką zmienną, gdzie możemy też sobie wybrać średnicę ucha zaczepowego, którego tutaj mamy akurat w danym ciągniku, z którym chcemy współpracować. Jako opcje dodatkowe mogą być oczywiście też dyszle z zaczepem górnym lub resorowanym, jeśli chcemy troszkę też zamortyzować układ jezdny całej maszyny. Napęd tej maszyny odbywa się, jak w większości maszyn rolniczych, od wałka odbioru mocy. Może to być wałek jako opcja również szerokokątny, gdzie nie musimy na uwrociach czy przy dużych skrętach tego napędu wyłączać. Tu akurat mamy wałek standardowy, ale jak mówię, jest to też opcja do rozbudowy. Wałek napędza nam pompę główną. W firmie MEPROZET najczęściej są to pompy Europe. Jako alternatywa możemy też zastosować tutaj pompę MEC. W beczce mini jest to Europe PN45M. Jeśli ten wydatek, który ta pompa zapewnia, jest zbyt mały, oczywiście można też zmienić na etapie zamówienia na Europe 58M. Da nam to jeszcze szybsze napełnianie zbiornika i jeszcze większy wydatek podczas pracy. Każdy wóz asenizacyjny posiada za pompą zawór bezpieczeństwa, ponieważ jest to wóz z napędem jakby próżniowym, stąd zawór jest koniecznością, by praca tą maszyną była bezpieczna. Na dole widzimy tłumik, tak zwany odzyskiwacz oleju, który też współgra z pompą i zapewnia tutaj lepszą pracę i pracę bezpieczną.
Dalej z pompy widzimy wąż, który przechodzi nam w zbiornik przelewowy z wziernikiem, gdzie możemy cały czas oglądać i mierzyć parametr ilościowy cieczy. I dalej rurą bezpośrednio wchodzi już do zbiornika głównego, czyli docelowego miejsca, gdzie ciecz ma się znajdować. W wyposażeniu standardowym wozów firmy MEPROZET znajduje się manowakuometr zlokalizowany na samej górze zbiornika, dający cały czas obraz operatorowi na skalę, na której się znajduje, tak by parametry utrzymywać we właściwym poziomie. Najwyższym punktem na zbiorniku, znajdującym się na górze, jest zawór przelewowy. W przypadku, gdy przeoczymy punkt krytyczny napełnienia, żeby nie odkształciła się cała konstrukcja, nie przeforsować zbiornika, ten zawór się uchyli i ciecz po prostu wyleje się od góry przez ten właśnie zawór. W tym konkretnym egzemplarzu tylna dennica jest spawana na stałe. Mamy z tyłu też otwór rewizyjny o średnicy 600 mm, który możemy otworzyć i wyczyścić pozostałości zbiornika. Jeśli jest to uciążliwe dla klienta, można na etapie zamówienia zażyczyć sobie, by cała tylna dennica była na zawiasie. Wtedy łatwość czyszczenia jest dużo, dużo większa. Za otworem rewizyjnym zbiornika znajduje się zawór hydrauliczny, który sterowany jest z ciągnika przez operatora. Zaworem tym otwieramy i zamykamy ujście cieczy w zależności od tego, co mamy zamontowane w danym beczkowozie, czy to łyżkę rozlewową, czy w tym przypadku aplikator, czy bardziej skomplikowane urządzenie, które oczywiście możemy sobie też doposażyć na etapie zamówienia. Na wyposażeniu każdego wozu asenizacyjnego znajduje się łyżka rozlewowa, służąca do rozlewania cieczy roboczej, najczęściej gnojowicy, po polu. Jako opcja w tym akurat wozie mamy zamontowany aplikator naglebowy. Jest to aplikator zrobiony z tak zwanych węży wleczonych, który zapodaje nam ciecz roboczą na powierzchni gruntu. Oczywiście może być zamontowany też aplikator doglebowy z systemem talerzy tnących i redlic, gdzie płyn jest dozowany do gruntu. Opcja tańsza, a bardziej uniwersalna, czyli węże wleczone, daje możliwość bardzo dużej gamy szerokości roboczych. MEPROZET Oferuje nawet ten element do szerokości 16 metrów szerokości. System ten jest o tyle fajny, że nie zwiększa nam jakby zużycia mocy ciągnika, gdyż same węże nie powodują dodatkowego oporu toczenia całej maszyny. Z boku zbiornika mamy dodatkowe wyjście z zaworem ręcznym, przystosowanym tu akurat na złącze typowo pod wąż zamontowany w beczkowozie. Natomiast możemy też oczywiście zamontować tutaj przyłącze strażackie lub inny typ, który będziemy akurat chcieli u siebie wykorzystywać. Z drugiej strony z kolei znajduje się adekwatne podobne wyjście, z tym, że jest to zaślepione, gdzie możemy sami we własnym okresie, w czasie późniejszym to przystosować do swojego gospodarstwa. W wyposażeniu standardowym wozu Meprozetu znajduje się wąż do napełniania zbiornika, wąż o średnicy 110 mm i długości całkowitej 6 metrów. Oczywiście możemy go wydłużyć przez dodatkowe złącze i zrobić z niego odległość odpowiednią, którą chcemy akurat wykorzystywać. Każdy wąż zakończony jest koszem ssawnym, by ułatwić ssanie, zasanie z miejsc utrudnionych, gdzie sama guma mogłaby się kolidować. Jeśli zainteresowałem Państwa tym produktem, czyli wozem asenizacyjnym, lecz czują Państwo troszkę niedosyt wiadomości, zachęcam do kontaktu z działem handlowym firmy Agromarket Jaryszki. Stacjonarnie w punktach handlowych, czy też terenowymi przedstawicielami handlowymi, którzy chętnie udzielą wszelkich informacji na ten temat o produktach firmy MEPROZET lub innych producentów, których beczki mamy w swojej ofercie. Zapraszam też do kontaktu z działem handlowym czy przez stronę internetową. Tam wszyscy udzielą chętnie informacji, myślę wyczerpujących wiadomości, które przydadzą się Państwu przy wyborze maszyny do swojego gospodarstwa.